Powiem w ogóle, o co chodzi. Co spitchowałem Jonathanowi i nie mówię, że mnie posłuchali, ale na pewno robią coś bardzo podobnego. Wysysacze mięsa, pomocy! Widzicie, jest Abyss tutaj. Czyli oni na tym evencie poukrywali chyba jakieś rzeczy. Teraz bursting? Uda się? Kurde, dostałem hita. Dwa razy. Powiem wam, co spróbuję tutaj zrobić. Ej, widzowie, mam do was pytanie. Mam do was pytanie, zwłaszcza dla osób, które brały udział w cmentarzysku, czyli no, cmentarzowianie. Pytanie do was, bardzo ważne. Halo, to ja, twój telefon. Dobra, widzowie, powiem wam, jaki pomysł. Na build, który czuję, że będzie giga clunky i zachęca mnie do niego Goratha, mianowicie Static Strike Warden. I trochę nie jestem przekonany, ale przynajmniej coś nowego. Nigdy w życiu nie grałem Static Strikerem, więc jestem gotów to sprawdzić. Marek Towarek zapytał, czy możemy duży ekran, więc jestem. <laughs> To nie wygląda jak Sekiro, bo to jest Sekiro 2. Trochę inaczej wygląda właśnie. Ty, Mitsak! Czy ja dobrze widzę? To są, słuchajcie, wysysacze mięsa. <laughs> O Jezu, jacy oni są tanki tutaj. O nie, wysysacze mięsa, pomocy. Dobra, ja ich muszę ominąć, bo widzicie, co oni są tanki. O kurde. <laughs> Czemu SC? W sumie dlatego, bo jeśli wciągnę się w tą postać, to chcę spróbować sobie przećwiczyć Ubery. Miałem ostatnio zrobić rundę Uberów, ale się skończyło na tym, że wbiłem tam, nie wiem, z 90 i quitnąłem na tym softcore, więc nie miałem takiej nadal próby takiego practice runa wykonać porządnego. Najlepsze w poe 2 będzie to, że poe 2 będzie najlepsze. Co jest? Nie wchodzi. O, halo. Zlagowało coś. Failed to join instances. Niezła giereczka zbugowana. Nie działają instancje, też nie możesz wejść. Dobra, skoro nie mogę wejść, to wam opowiem w ogóle, o co chodzi. Co spitchowałem Jonathanowi i nie mówię, że mnie posłuchali, ale na pewno robią coś bardzo podobnego. No bo w poe 2 będziemy chodzić, większość z nas będzie wchodzić wsadem, nie? Będziemy sobie wsadzać. I miałem taki ogromny lęk związany z tym, że skoro tak, większość buildów będzie miała więcej guzików niż w pojedynce, bo będzie większy nacisk na komboski, będzie chodzenie wsadem, to weź tam jeszcze do tego 5 potek klikalnych. No to brzmi jak totalna przesada. I mój pomysł, który tam przedstawiłem, polegał na tym, że różne bazy beltów miałyby różną ilość pasywnych i aktywnych slotów. Że powiedzmy, nie wiem, masz leather belt i on ma 5 slotów aktywnych, ale masz na przykład jakiś alchemist belt, który ma powiedzmy 2 sloty aktywne i 3 sloty pasywne. I różne flachy miałyby różny efekt, bazując na tym, czy są w slocie permanentnie aktywnym, jako pasywka, czy w slocie aktywnym. Więc zamiast byłby Taki, że miałbyś jeszcze ciekawszą itemizację, plus do tego ograniczyłbyś potencjalnie ilość wciskanych guzików dla ludzi. I dlaczego o tym mówię? Bo wprowadzają coś bardzo podobnego do tego, o czym odpisałem w PoE 2. Ogłosili dzisiaj, że będzie rework flaszek, którym będziesz miał... Kurwa, no nie mogę ruszyć się z lokacji do lokacji od 5 minut. Pomocy. Zresetowałem i spróbujemy jeszcze raz. Coś, co próbują wprowadzić, że masz tylko jakby slot na, jak dobrze rozumiem, dwie flachy. Nie wiem, czy to jakby w założeniu będą tylko mana i health, jeszcze tego nie rozkminiłem. A reszta to nie będą flachy per se, tylko takie jakby trinkety, które się zużywają, żeby zdjąć na przykład, nie wiem, ktoś ci nałoży curse'a i się zużywa, żeby zdjąć tego curse'a czy coś. Ty! Tu są jakieś nowości, o których nie mówili. Jest Abyss tutaj. Czyli oni na tym evencie poukrywali chyba jakieś rzeczy. Bo co tu robi Abyss? To ciekawe. Czyli oni ukryli informacje, wprowadzili tutaj rzeczy, o których nie mówili. Tak, widzowie, za wbicie na tej eventowej lidze 50 dostajecie skrzynkę. Nie tą taką, co Konopski robił film, tylko taką <laughs> od GGG. Właśnie nie wygląda. No, rozkminiamy go na bieżąco. Gucio, mam pytanie. Ciekawe, jakie mam pytanie, no. Co ja zrobiłem z tamtymi trzylinkowymi butami? Czy je wyrzuciłem? Czy jestem pijany? Chyba jestem pijany. Nie, no to pewnie wina widza, nie? Bo rozkojarzył. No przecież nie jest moja wina. Uwaga, wielki test. Wielki test umiejętności. Umiejętności Static Strike. Ale to będzie potęga, uwaga. Ej, szczerze? Tak powiedziałem to z przekąsem, a wygląda okej. Te elitki jakby z Necropolis, one są zbyt tanki, ale zobaczycie na Merveil. Ona albo jakieś mopki teraz losowe. Git, to jest na dwulinku. Dobra. No, nie poraża ten single target jednak. Wiesz co, Alex Sky? Na tą pierwszą godzinę wszystkim wylosowało na Mudflatsach Mitsaki, które gonią cię i są niezabijalne. Mają, nie wiem, 100 razy tyle HP co Roa. Kto to ten Mitsaki? Mitsaki to jest ten gościu, co zrobił Dark Soulsy. Dobra.
Iron Ray.
Co jest? A, patch jest. Okej, was wszystkich wyrzuciło. Was wszystkich wyrzuciło. Jest paczyk. O kurde, ale te moby biją, dobra. Okej, cofam się tutaj, bo faktycznie mnie gonią. Okej, walnąłem im Lightning Strike'a. Dobra, idziemy dalej, widzowie, idziemy dalej. O, jacyś kusznicy, dobra, atakujemy ich. Okej, dobiłem ich Killing Palmem, nie? Dlatego teraz mam takiego Power Charge, jak widzicie. I cyk, i dzięki temu Power Charge'owi, widzieliście, jakiego wykręciłem? Pak! Dobra, idę, bo nie da się zebrać tych dyń.
Już działa. <laughs> Mam nadzieję, że chociaż jedna osoba z odskoku przyszła. Cześć, Dartian. <laughs> Nie, nie działa, oszukaliście mnie. Idziemy na jakiegoś bossa. Idziemy na jakiegoś bossa. Okej. Kopnął mnie. O, udało się. Dzwonek, dzwonek. Teraz bursting. Uda się. Kurde, dostałem hita. Dwa razy. Powiem wam, co spróbuję tutaj zrobić. Spróbuję ich zebrać i walnąć Killing Palmem, dobić jak największą ilość z nich, żeby nabić Power Charge stacki. I wtedy jak walniemy Lightning. O, teraz, teraz, teraz! Killing Palma walę. Patrzcie, mamy Power Charge. O, i zobaczcie! I instant stuna chłop dostaje. Ja pitole, dobra, walimy go. I Killing Palm, do końca. Ja pitole, jak go rozpieprzyłem. Wszystko zgodnie z moją strategią. Dobra, mówicie, że działa, to lecimy. Tu, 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 tu. Jak ktoś nie rozumie, jak działa ten skill, to ja podchodzę do moba, walę go i jak raz walnę przeciwnika, to przez parę sekund dookoła mnie zaczynają się dziać wyładowania, które cały czas nawalają przeciwników i chainują, co też ważne. Tutaj jest też chain, więc tutaj jest duży potencjał na clear szybki, że po prostu biegniesz i wszystko się tam chainuje i wybucha. Ej, znowu ma być restart serwera. Realm is restarting in one minute. Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? In 30 sekund, in 20 sekund, in 10 sekund. Nie. A mieliśmy stworzyć historię. Dalej gram, dalej gram. <laughs> No właśnie, zaraz wracamy do PoE 2, słuchajcie. Oraz znowu dwójeczkę odpalimy. Ja siedzę na nielegalu, dosłownie. Nie mówcie, że Weavera jeszcze zdążę zbić. To byłoby szaleństwo. Nie, nic z tego. Wszystkie drogi prowadzą do walenia z sąsiadem. Dobra. Dobra, i zostaję Wardenem. Ale dawaj, wytestujemy Oath of Winter, jaki będzie feeling. Ja się boję, grając na softcore, że coś mi się w głowie podedzie, przekręci i się przestanie chcieć grać. <laughs> No więc staram się tego nie robić na wszelki wypadek, prewencyjnie. Tak, to jest szlafrok wygnańca. On ma... Nie wiem, czy było widać w sumie. On ma poe na tyle. <laughs> Zobaczmy damage na Innocencie pana Static Strikera. No szału nie ma.
Też jakoś brzmi znajomo. Kitawa Błońska była taka polityczka też chyba, nie? Ciekawe, jak to wszystko nawiązuje do PoE. Świat nawiązuje do PoE. Żegnaj, Kitawa, a <laughs> do zobaczenia w drugiej turze. Następna elekcja będzie moja. W sumie jest zadyma na tych niektórych mapach, jak się all flame'y ułożą. Tak nieironicznie. O, nawet było blisko. Jezu, jak ich dużo tych. Co ty gadasz? Niesamowite density jak na ten etap, szczerze mówiąc. Ej, widzowie, mam do was pytanie. Mam do was pytanie, zwłaszcza dla osób, które brały udział w cmentarzysku kiedyś. Czyli, no, cmentarzowianie. Pytanie do was, bardzo ważne. Czy bylibyście chętni wziąć kiedyś udział w cmentarzysku w stylu LAN? Że masz na przykład 50 slotów i taki ogromny LAN na 50 osób, 24 godziny na start nowej ligi, na cmentarzycho. Bylibyście chętni na coś takiego? Obowiązkowy prysznic przed eventem dla każdego. Obowiązkowy. Jak ktoś nie udowodni, że brał prysznic przed eventem, to nie wchodzi na arenę. A to nie, a to nie, tato nie idę. <laughs> Totalnie szczerze, bylibyście zainteresowani czymś takim? Powiem wam, czemu pytam, bo okazało się, że jeden widz, może jest wśród nas nawet teraz, nie jestem pewien, ma taką dojebaną właśnie halę, którą udostępnia na eventy. Znaczy hala to za dużo powiedziane, to nie jest hala, hala brzmi zbyt dużo. Ma taki obiekt, gdzie właśnie jest tam z 50 powiedzmy kompów i robi podobne eventy. No wyobraźcie sobie, ktoś ginie, traci postać i tak donośna kurwa <laughs> na cały obiekt. <laughs> Wiecie, co by było zabawne? Jakby znowu przełożyli PoE 2. Co wy na to? Fajny pomysł czy zły? Bardzo lubię czekać, fajny pomysł. No właśnie, też mi się tak wydaje. W ogóle powiem wam losową rzecz, której się nauczyłem na Gauntlecie w tej lidze. Że Flesh and Stone jest bardziej OP niż wszyscy podejrzewali. Jakiś losowy czatownik napisał u Bena na streamie, na Gauntlecie, że Flesh and Stone działa na trapy labowe i uwaga, na kulki String Exarcha. I Ben powiedział, nie, no nie ma szans, że tak to działa. Po czym wziął to, stestował i faktycznie tak działa. I faktycznie Flesh and Stone może mocno ułatwić takie rzeczy jak właśnie String Exarch. Co do delaya Path of Exile 2, kurde, chyba nie wszystko im się tam układa albo nie domyka. Zmniejszenie ilości aktów dostępnych na Early Access, tylko 6 z 12 klas. Dodatkowo nic nie wiemy o Ascendancji. Wiesz co? Na pewno im się pojawia dużo nowych problemów w momencie, gdy próbują wsadzić do gry nowe elementy. Dam ci przykład. Jak postanowili dodać wsad do gry, nie? I nagle musieli przebalansować wszystkie skille w grze, zmienić każdy skill w grze, zmienić animacje, dodać nowe do każdej postaci, żeby można było jakby wykonywać w trakcie chodzenia i tak dalej. I nagle pojawiają się też nowe wyzwania, na przykład jak niedźwiedź chodzi tyłem. Chodzenie do tyłu w formie niedźwiedzia. Jak to <laughs> wygląda?
No nie wiem, tak sobie spodziewam się, że oni na przykład mogą już jakąś tam rzecz mieć gotową, ale nagle zmieniają jakiś jeden element, który sprawia, że muszą zmienić to, co już było gotowe, nie? Żeby dopasować puzzle do układanki, która się trochę zmieniła. Puszczasz animację od tyłu i Firant. No i pora na CS-a, nie? <laughs> Ciekawe, że problemem jest pytanie, jak niedźwiedź chodzi tyłem, a nie jak niedźwiedź puszcza błyskawicę z łap. A to każdy wie. Każdy, kto kiedyś był, nie wiem, w zoo albo w lesie wie, jak niedźwiedzie to robią. Każdy, kto kiedyś był niedźwiedziem, oni też wiedzą, no. Na pewno robili motion capture prawdziwego niedźwiedzia. Tak jak na przykład, nie wiem, animowali Roa, nie? No to robili motion capture prawdziwego Roa. Albo jak robili motion capture, nie wiem, Kitawy, to faktycznie musieli prawdziwego, pradawnego boga obudzić i go podpiąć pod jakby ten motion capture. Grants Unbound Avatar Skill. Gain Unbound Fury when you inflict Elemental Ailment. Dawaj, pokaż jaki jest feeling tego. Ty, ja muszę to WO samemu odpalać. Dobra, odpaliłem. Ale nie ma jakichś visualsów zbyt mocnych. Dobra, czyli mam taką. Ty, to ten Warden jest dla spoceńców totalnych, bo masz generalnie trzy różne odpałki defensywne. Musisz odpalić Unbound Ailments własnoręcznie. Musisz odpalić dwa różne Tinctury. Kurde, nie przemyślałem tego. Jakoś myślałem, że ten Unbound Ailment się wcisk się samemu aktywuje, szczerze mówiąc, jak tam dojdzie ileś stacków. Trochę mnie to przeraża, że tu jest tyle takiego klikania odpałek. Widzowie, jak wasze wrażenia ze Static Strikera, jak na razie? Mi się wydaje, że już rozwija skrzydła. Wydaje mi się, że takim momentem przełomowym będzie moment, słuchajcie, założenia chain supporta, żeby mieć dodatkowy chain. To bardzo wtedy clear się polepszy. Ale lecimy z Deodre, ja pitole. Ale perma freeza dostała! <laughs> Ja pitole, coś pięknego. To fajne akurat w tym Wardenie, te freezy są super. Nie wiem, szczerze mówiąc, no bo nie ma za dużo aspektów, które lepiej robią pozostałe gry, szczerze mówiąc. Chyba Ding 4 lecimy. Powiem wam, ja nie jestem trade'owym świrem, ale strasznie się jaram na ekonomię PoE 2 też, bo giga mnie jara doświadczenie ekonomii w momencie, w którym nikt nic nie wie o grze, nikt nic nie wie, co jest warte, nikt nic nie wie, co jest dobre, co chwila wypada ci jakiś unikatowy item i ty w ogóle nie wiesz, co to za item i zatrzymujesz się i sprawdzasz, czy jest coś warty, czy jest cokolwiek warty, czy ktoś go gra w jakimś buildzie, ale to będzie piękne, ale to będzie najpiękniejsza rzecz na świecie.
Udało się! Uuu! Nie zginęliśmy! Możemy w końcu założyć skiny, słuchajcie. Nie wiem, jakie skiny zasługuje nasza postać.